Witajcie. Warto przyjrzeć się światu dzikiej przyrody, aby zrozumieć, że jest on zaprojektowany niemal perfekcyjnie. W toku ewolucji zwierzęta rozwijają bardzo złożone mechanizmy, które pozwalają im przystosować się do zmieniających się warunków. Jednak nawet najlepiej przygotowane stworzenie nie jest odporne na przypadkowe spotkanie z żywiołem lodu. W takich przypadkach jednym uda się wyjść cało z opresji, a innych czeka smutny koniec. W dzisiejszym filmiku zobaczycie różne rozwiązania takich sytuacji. No to ruszamy. Czasami nawet uważność i ostrożność nie wystarczą, aby nie wpaść w pułapki klimatyczne zastawione podstępnie przez naszą planetę. Anomalie pogodowe u wybrzeży Norwegii doprowadziły do katastrofy, w wyniku której zamarzły tony śledzi. Śmiertelna pułapka dopadła ryby na wyspie Lovund. Wody w zatoce zamarzły tak szybko, że ryby utknęły w lodzie i ławica padła z powodu braku powietrza. Najprawdopodobniej uciekała przed drapieżnymi kormoranami lub wielorybami i wylądowała w bardzo płytkiej wodzie. Szybkie ochłodzenie wywołane silnymi wiatrami przyniosło lute mrozy. Miejscowi widzieli coś takiego po raz pierwszy w życiu. Na powierzchni zatoki lśniły zamrożone w lodzie tysiące ryb. Nienormalnie niska temperatura w połączeniu z silnym wschodnim wiatrem zamieniła morze w lód w ciągu kilku godzin. Ryby nie mogły wydostać się z lodowej pułapki i natychmiast zamarzły. Kto z nas nie lubi przygody, wspaniałych krajobrazów, ośnieżonych gór, zielonych pól, krystalicznie czystych rzek i jezior? Jak można pozostawać wobec tego obojętnym? Otaczający nas świat może być nie tylko piękny, ale również niebezpieczny, a w przypadku lekkomyślności i nieostrożności natura nie zawsze wypacza błędy i niestety nie pobłaża w takich przypadkach jak ten, który teraz obejrzymy. Młody lis chciał przejść po bardzo cienkim lodzie na niemieckim odcinku Dunaju. Niestety cienka pokrywa lodu nie mogła utrzymać jego ciężaru. Nieroztropny drapieżnik przepłynął jeszcze kilka metrów pod wodą, jednak nie mógł już się z niej wydostać. Następnie musiał chwycić mróz i gruba warstwa lodu otoczyła nieszczęsne zwierzę ze wszystkich stron. W takim stanie na lisa natrafił miejscowy. Mężczyzna postanowił wydostać go z rzeki. Gdy tylko lód ustąpił, zabrał ciało zwierzęcia i odniósł je odpowiednim służbom. Widok zamarzniętego lisa przypomina, że ze stąpaniem po cienkim lodzie nie ma żartów.
Mieszkanka gminy Valnesfjord w północnej Norwegii w czasie jazdy na łyżwach po zamarzniętym jeziorze Kosmo natrafiła na zamrożonego w lodzie łosia. Według miejscowych zwierzę musiało wpaść do wody wczesną zimą, zanim lód się wzmocnił. Być może stworzenie próbowało przejść przez jezioro, ale lód pod nim nie wytrzymał i łoś wpadł pod wodę, a następnie zamarzł w lodzie. Zamrożony łoś stał się atrakcją turystyczną miejscowych dzieci, które przychodzą nad jezioro, aby go obejrzeć. Lód pod łosiami załamuje się dość często, ale czasami udaje się takie zwierzę uratować. Okres godowy łosi przypada późną jesienią i w tym czasie dochodzi do walk o samice. Na Alasce w takiej walce zginęły oba samce, ale zdarzyło się to w wyniku surowego klimatu panującego w okolicy. Jeff Erickson, mieszkaniec małego miasteczka Unalakleet na Alasce, odkrył w rzece całkowicie zamrożone ciało dwóch łosi. Zwierzęta zmarły z zakleszczonymi łopatami. W okresie godowym łosie odbywają walki o samice, które często kończą się śmiercią jednego z rywali. W tym przypadku ważną rolę odegrała również pogoda. Walka widocznie toczyła się na rzece, która dopiero zaczynała zamarzać. Pod ciężarem tych masywnych zwierząt lód się załamał, a jeden z łosi, ten, który zginął od uderzenia rogami przeciwnika, pociągnął za sobą drugiego. Mróz, który musiał szybko chwycić, pokonał też drugiego samca. A ta samica łosia z Syberii, w przeciwieństwie do swojego norweskiego kolegi, miała dużo więcej szczęścia. 600-kilogramowa klępa chciała widocznie przejść przez zamarznięte bagno, ale zapomniała o prawach fizyki, zapadła się i utknęła. Uratować mógł ją tylko cud. I właśnie taki się wydarzył. Pracownicy jednego z lokalnych przedsiębiorstw, którzy akurat przylatywali helikopterem nad tajgą, zauważyli zwierzę w tarapatach i mimo ryzyka postanowili wylądować i rozpocząć akcję ratunkową. Wyobraźcie sobie, co to w warunkach syberyjskiego mrozu oznacza wyciąganie z wody ogromnego zwierzęcia. Mężczyźni obwiązali pasy wokół nóg nieszczęsnego łosia i wytężyli wszystkie siły. Nie tylko wyciągnęli ogromne stworzenie, ale także zapobiegli skutkom hipotermii, rozcierając mu okolice serca, a nawet wykonując ćwiczenia rozgrzewające. Syberia, Europa Północna, Alaska. Wszystkie te regiony łączy nieprzyjazny mroźny klimat z przeszywającym wiatrem, ekstremalnie niskimi temperaturami i zamieciami śnieżnymi. Nic dziwnego, że opisane przez nas historie wydarzyły się właśnie tam, ale czy możliwe jest, aby coś podobnego zdarzyło się w gorącym, chętnie odwiedzanym przez turystów kraju?
Okazało się, że tak. Te zdjęcia osłów pokrytych lodową skorupą, grudkami śniegu i soplami zostały wykonane nie za kołem podbiegunowym, ale w Turcji. Zwierzęta pozostawiono bez opieki we wsi w południowo-wschodniej części kraju. Latem jest tu bardzo gorąco, ale zimą panują trudne warunki pogodowe. Zdjęcia osłów trafiły do miejscowych władz. Dzięki temu wysłano do nich sześcioosobową grupę ratunkową. W chwili jej przybycia niektóre zwierzęta nie mogły już samodzielnie się poruszać i trzeba było je przenieść do ciężarówki. Zlodowaciałe stworzenia zawieziono do schroniska, gdzie zostały nakarmione, zbadane przez weterynarza i umieszczone w ciepłej stajni. Jednak przedstawiciele świata zwierząt nie zawsze zamarzają w lodzie z woli losu. Czasami zdarza się, że ma w tym udział człowiek. Japoński Space World chciał na lodowisku stworzyć wrażenie oceanu. W tym celu zamrożono w lodzie ponad 5000 ryb. Wybrano 25 różnych gatunków ryb i ułożono je w różne kształty. Mimo ewidentnego okrucieństwa pomysł spodobał się wielu zwiedzającym. Według zarządców Space World w pierwszych dniach po otwarciu atrakcji park odwiedziła rekordowa liczba osób. Jednak wykonane przez nich zdjęcia przyciągnęły uwagę całego świata, a w wyniku fali dojmującej krytyki skandaliczne lodowisko zostało zamknięte. W wiecznym lodzie Jakucji grupie paleontologów udało się znaleźć szczątki starożytnego zwierzęcia, w którego ciele zachowała się płynna krew. Naukowcy byli zaskoczeni. Po raz pierwszy w czasie wykopalisk temperatura powietrza wynosiła około 10 stopni Celsjusza poniżej zera, a po drugie górna część tułowia samicy mamuta była rozszarpana przez drapieżniki. Jakim cudem krew nie zastygła i to nawet przez kilka tysięcy lat? Naukowcy podają następujące wyjaśnienie. Ciało martwego ssaka było częściowo zanurzone w jeziorze, które szybko zamarzło. Dzięki temu kończyny dolne i brzuch zwierzęcia pozostały w bardzo dobrym stanie. Z pomocą znalezionego biomateriału naukowcy mają nadzieję przeprowadzić udane klonowanie wymarłego zwierzęcia. W pewien styczniowy poranek nafciarz z Kanady jechał na kontrolę jednej ze studni, ale po drodze napotkał nieoczekiwaną przeszkodę. Trzy głośno piszczące, malutkie kociaki. Zwierzaki nie mogły się ruszyć, ponieważ przymarzły ogonami do ziemi. Mężczyzna natychmiast ruszył im na pomoc. Wrócił do samochodu, wziął kubek z ciepłą kawą i delikatnie polał na lód wokół maluchów. Uwolnione kociaki zabrał ze sobą. Następnie maluchy umyto, nakarmiono i umieszczono w ciepłym miejscu. Cała trójka znalazła wkrótce nową rodzinę.
Gdy Stany Zjednoczone nawiedziły niebywałe chłody, pracownicy bagiennego parku nad rzeką Charlotte martwili się, czy gady przetrwają taką próbę, ale zwierzaki znalazły własne rozwiązanie problemu. Gdy tylko nadeszła sroga zima, aligatory ograniczyły aktywność do minimum i poddały się tak zwanej brumacji. Stanowi podobnemu do snu zimowego występującemu u zwierząt zimnokrwistych, kiedy to wskutek mrozów obniża się ich temperatura ciała i spowalnia metabolizm. Ale co z lodem? Gdyby pokrył całą powierzchnię jeziora, i tak nie byłoby tlenu do oddychania, który potrzebny jest nawet podczas brumacji. Otóż sprytne zwierzę ma w zanadrzu specjalną sztuczkę również w tym przypadku. Aligatory wystawiają część pyska, na której znajdują się nozdrza, ponad powierzchnię wody i w ten sposób zasypiają. Taka pozycja w zupełności wystarczy im do przeżycia. Gdy pogoda się ociepli, rozmarznięte gady odzyskują zmysły i wiodą zwykły tryb życia. I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.